Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj minister rozwoju i technologii Polski Krzysztof Paszyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Jak rozumiem, pańska wizyta głównie związana z tym, że 230 milionów złotych na firmę Windar Polska, czyli mamy mieć w Szczecinie największą na świecie fabrykę wież morskich turbin wiatrowych.
Tak, to prawda, bardzo się cieszę, że tak innowacyjna inwestycja, tak potrzebna polskiej gospodarce powstanie tutaj w Szczecinie. To będzie największy zakład produkujący tego typu elementy dla offshore'u na świecie. Takich inwestycji nam potrzeba, stąd też bardzo istotny zastrzyk do tej inwestycji będzie przekazany właśnie z Ministerstwa Rozwoju i Technologii. To jest 230 milionów z 5 miliardów, które przekażemy w tym roku właśnie na tego typu innowacyjne inwestycje w energetykę, bo polskiej gospodarce to potrzeba. A polska gospodarka dzisiaj, panie redaktorze, szanowni państwo, to jest racja stanu. Nie będzie możliwe zapewnienie bezpieczeństwa w naszym kraju bez dynamicznego rozwoju gospodarczego. To są dwa obszary ze sobą ściśle powiązane, dlatego tak ważną i dużą uwagę przykładamy do tego.
To jest element tego programu Polskie Morze, o którym premier Donald Tusk mówił w Szczecinie podczas Kongresu Morskiego niedawno?
To jest cały szereg działań, które mają na celu pobudzanie i dodatkowe impulsy do polskiej gospodarki. Wsparcie finansowe jest bardzo ważne, ale też wspólnie z panem premierem Donaldem Tuskiem podejmujemy wielki wysiłek deregulacyjny właśnie, aby te inwestycje mogły szybciej postępować, aby kolejne projekty mogły wpisywać się w rozwój naszej gospodarki. Wczoraj bardzo dwa ważne projekty, które przygotowałem w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, rewolucyjne, jeśli chodzi o prawo zamówień publicznych. Dzisiaj stawiamy na polskie firmy, które będą podstawowymi graczami, jeśli chodzi o zamówienia publiczne. Koniec, stop dla firm tureckich, dla firm chińskich, dla firm spoza obszaru Unii Europejskiej. Podniesienie progu dostępu do zamówień publicznych. To wszystko po to, aby stawiać na rozwój, aby jeszcze lepiej te impulsy do polskiej gospodarki trafiały.
Polimery Police to fabryka, którą budowali Koreańczycy, Hyundai. To już nie było możliwe po zmianie tych przepisów?
Te przepisy są w ustawach, które wczoraj przyjął rząd. Liczymy na szybkie ich przyjęcie przez Sejm. Wspólnie z Urzędem Zamówień Publicznych, wspólnie z koleżankami i kolegami z rządu bardzo szybko przygotowaliśmy te rozwiązania.
Mhm.
One są niezwykle potrzebne. Dzisiaj, panie redaktorze, tak jak premier Tusk kilka miesięcy temu zapowiedział potężne wydatki w infrastrukturę, potężne wydatki w rozwój Polski. Chcemy, żeby te pieniądze, które państwo wyda, drogi, kolej, centralny port komunikacyjny w takiej zracjonalizowanej, realnej, rzeczywistej formie, jaką będzie realizował minister Dariusz Klimczak, minister infrastruktury, musi trafić, te środki muszą trafiać do polskich firm, a nie do nieuczciwie przyjeżdżających i oszukujących firm subwencjonowanych przez Chiny, przez Turcję czy przez Indię.
Ale nie odpowiedział pan na moje pytanie, czy z tymi przepisami Koreańczycy nie wybudowaliby polimerów Police?
Panie redaktorze, nie wiem, czy tak by się stało. Jedno wiem, że dzisiaj polscy przedsiębiorcy, przedsiębiorcy z obszaru Unii Europejskiej zasługują na równe warunki uczestnictwa w zamówieniach publicznych.
Repolonizacja polskiej gospodarki z jednej strony, a Windar Polska to jednak Hiszpanie, ta firma, którą w Szczecinie dzisiaj będziecie dotować.
Repolonizacja dotyczy polskiej gospodarki.
Mhm.
Nie czepiajmy się kraju pochodzenia przedsiębiorców. Jeśli tak jak Windar, te inwestycje będą dawały impuls w rozwój polskiej gospodarki, dawały transfer nowoczesnych technologii, rewolucjonizowały energetykę, tak zapóźnioną za sprawą naszych poprzedników, to to jest właśnie repolonizacja polskiej gospodarki, bo ten impuls będzie dawał korzyści dla polskiej gospodarki i tak należy rozumieć to, o czym mówimy, właśnie proponując dzisiaj szereg zmian, korzystnych zmian dla rozwoju polskiej gospodarki.
Mhm. A wśród tych ustaw deregulacyjnych ponad 100 mamy też takie przepisy, które mają nam według premiera skrócić kolejki do lekarzy dzięki temu, że będziemy przez mObywatela się do specjalistów zapisywać, tak?
Oczywiście, mówiąc deregulacja, mamy na myśli usuwanie szeregu zbędnych, niepotrzebnych, utrudniających nam wszystkim życie przepisów, nie tylko dotyczących podmiotów gospodarczych. O tym od samego początku mówiliśmy wspólnie z panem premierem Tuskiem, o tym też bardzo często, za co bardzo dziękuję, mówił pan prezes Rafał Brzoska w imieniu strony społecznej, z którą umówiliśmy się na ten proces.
Mhm.
Blisko 130 zmian ustawowych od początku tego procesu na dzień wczorajszy. Także ten proces bardzo dobrze postępuje i dotyczy wszystkich Polek i Polaków, więc to nie jest tylko proces, który obejmuje przedsiębiorców, chociaż na nich nam głównie zależy.
Mhm.
Też projekt ustawy, który już został uchwalony, a który miałem przyjemność w całości przygotowywać. No on dotyczy podmiotów gospodarczych, ale tu jest naprawdę dobra seria zmian również, z których będą korzystać wszyscy Polacy.
I skrócimy te kolejki do specjalistów dzięki tym zmianom?
Ależ oczywiście, no się okazuje, że spory procent tych, którzy zajmują miejsca w kolejkach z różnych przyczyn nie zgłasza się chociażby do lekarza, blokując ten dostęp, wydłużając te kolejki.
Mhm.
Więc to naprawdę dzisiaj mamy XXI wiek w obrocie prawnym, w funkcjonowaniu wielu instytucji. Naprawdę nie bójmy się skorzystać z dobrodziejstw, które dzisiaj oferuje nam technologia i myślę, że to jest ten kierunek.
Panie ministrze, a kiedy wybory, w których będziemy głosować przez apkę? Nadejdą takie kiedyś?
No, to jest oczywiście bardziej skomplikowana rzecz, ponieważ przy wyborach no, musimy przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo, zapewnić obiektywizm tego głosowania, eliminować jakiekolwiek najmniejsze ryzyko ingerencji w ten proces. A jak wiemy dzisiaj ze wschodu wielu czyha na to tylko, żeby móc w jakiś sposób w to ingerować. To jest oczywiście wyzwanie dużo bardziej złożone, chociaż w przyszłości pewnie dojdziemy do tego etapu.
A skoro przy wyborach, to kto w niedzielę wygra?
Bardzo liczę na to, że wygra pan prezydent Rafał Trzaskowski. Bardzo szybko następnego dnia po pierwszej turze Naczelny Komitet Wykonawczy, prezes Władysław Kosiniak-Kamysz, podjęliśmy decyzję jednoznacznie popierając kandydaturę pana prezydenta Trzaskowskiego. Zwracając też uwagę Polkom, Polakom, korzystam też, zwrócę na to uwagę naszym słuchaczkom, słuchaczom, że dzisiaj mamy bardzo wymagające czasy.
Mhm.
Ta wojna, która się toczy za wschodnią granicą, wyzwania gospodarcze powiązane też ściśle z tym, czy będzie nas stać, czy nie będzie nas stać na podnoszenie poziomu bezpieczeństwa, wymagają prezydenta, który będzie otwarty, który też podziela te cele, że dzisiaj łączy nas to, że chcemy żyć bezpiecznie, łączy nas to, że chcemy żyć w kraju dostatnim, łączy nas to, że chcemy Polski otwartej dla wszystkich. On jest na to otwarty. Różnimy się. Ja różnię się z Rafałem Trzaskowskim, jeśli chodzi o pewne wartości. On jest bardziej lewicowym politykiem, ja jestem bardziej umiarkowanym, centrowym, ale te najważniejsze rzeczy nas łączą, myślę. I łączy nas to, myślę, że w znakomitej większości. Alternatywa jest bardzo niebezpieczna, bo to jest człowiek, co do którego przeszłości jest wiele znaków zapytania, który na ustach ma wojnę, na ustach ma konflikt, właściwie nie ma wystąpienia pana Nawrockiego, który nie atakowałby. Ja myślę, że ja bardzo wierzę, panie redaktorze, w Mądrość, roztropność Polek i Polaków i liczę, że tak jak ja podchodzę, jak podchodzimy w Polskim Stronnictwie Ludowym, mówiliśmy o tym na Marszu Patriotów w niedzielę, też będąc tam przemawiał również przy tej okazji wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz.
Mhm.
Liczymy, że ta mądrość, roztropność Polaków, to wyczucie czasu i okoliczności, w jakich żyjemy, że to, że chcemy jak najlepszej Polski dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, Polski otwartej, Polski bezpiecznej, to zwycięży i razem wygramy to wspólnie z panem prezydentem Rafałem Trzaskowskim w najbliższą niedzielę.
To tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin. Naszą rozmowę kontynuujemy. Można już się przełączyć lub wrócić do niej jako do podcastu na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku czy w aplikacji Radio Szczecin. A ewentualna wygrana Karola Nawrockiego to wcześniejsze wybory?
To przede wszystkim zaserwowanie Polkom i Polakom wojny domowej. I to jest pytanie, czy dzisiejsze czasy pozwalają na zaserwowanie sobie z własnej woli takiej sytuacji, że będzie jednym, jedynym celem prezydenta kraju, głowy państwa, walka z rządem. Wydaje mi się, że nie stać nas dzisiaj jako kraj w tym momencie, w jakim jesteśmy, na taką wojnę. My dzisiaj musimy szybko rozwiązywać ważne sprawy, które przed nami, podnosić poziom bezpieczeństwa, inwestować w uzbrojenie w naszym kraju, stwarzać jak najlepsze warunki do tego, aby gospodarka się rozwijała, pogłębiać sojusze z naszymi partnerami i tu w Europie, i poza Europą. Dzisiaj wraca ze Stanów Zjednoczonych Władysław Kosiniak-Kamysz, też bardzo dobre wiadomości, już w czerwcu pierwsze Apache będą broniły bezpieczeństwa naszego kraju. Do tego wszystkiego potrzeba stabilności, a nie prezydenta, który raz, że się nie może wytłumaczyć z własnej przeszłości, zażywa publicznie jakieś niewyjaśnione i bliżej nieznane środki, no to wszystko będzie bardzo utrudniało. No nie chce mi się wierzyć, że taki prezydent będzie normalnie i tak jak trzeba traktowany przez naszych kluczowych partnerów, a więc no korzyści, które będzie prezydent, który no ma niewyjaśnioną przeszłość, w stanie osiągnąć, no będą żadne.
A jeśli wygra Rafał Trzaskowski, to premier Donald Tusk mówi o uszczupleniu rządu. Czy obawia się pan o swoje miejsce w składzie Rady Ministrów albo widzi pan jakieś przestrzenie na uszczuplenie resortu?
Ja zupełnie, panie redaktorze, szanowni państwo, nie podzielam tych obaw czy jakichś takich sensacji, które narastają wokół tego. Zawsze tak było od samego początku III Rzeczpospolitej, że premier, rząd szukał rozwiązań na to, żeby optymalizować, racjonalizować, szukać jak najlepszej sprawności dla swego funkcjonowania.
Mhm.
Więc dzisiaj po tym półtora roku działania, po zamknięciu cyklu wyborczego, który właśnie kończy się na wyborach prezydenckich. To jest normalna sprawa, że się pojawiają tego typu pytania. To jest po pierwsze rozmowa w gronie liderów tworzących koalicję, w gronie kierownictwa rządu, a myślę, że każda pani, każdy pan minister no też w zupełnie normalny sposób do tego podchodzi i nie ma tu absolutnie żadnego problemu, żadnej sensacji w tym, że mówimy przed półmetkiem działania rządu, które będzie w październiku czy w grudniu.
Mhm.
W październiku będzie półmetek kadencji Sejmu, a w grudniu 2 lata od rozpoczęcia działalności rządu, że się pojawiają pytania, co można zrobić, żeby lepiej rząd jeszcze lepiej funkcjonował, jeszcze lepiej realizował te zobowiązania, które podjęliśmy.
Wracając do deregulacji, czytam też o ułatwieniach dla małych i średnich firm, chociażby domniemanie niewinności podatnika. To też ważna kwestia.
Kluczowa kwestia. Dla mnie jako ministra odpowiedzialnego za przedsiębiorców, odpowiedzialnego za gospodarkę, odbudowa zaufania przedsiębiorcy do państwa jest dzisiaj czymś kluczowym. Przedsiębiorcy po wprowadzeniu przez PiS Polskiego Ładu, który traktował no chyba jak mało jaka ustawa, jak mało jaki program przedsiębiorców jak potencjalnych przestępców, jak jakąś studnię bez dna, do której można sięgać różnymi sztuczkami, sprytnymi obejściami i drenować ich z pieniędzy.
Mhm.
Dzisiaj potrzebują jasnego sygnału. Taki sygnał dla przedsiębiorców, że tak jak każdego obywatela, drogi przedsiębiorco, dotyczy cię domniemanie niewinności. Uważam, że jest to rozwiązanie bardzo oczekiwane i dające sygnał, że my jesteśmy bardzo zainteresowani tym odbudowaniem zaufania, postawieniem na zasadę partnerstwa, że i państwo, jego instytucje, i przedsiębiorcy razem budujemy zasobność państwa. Budżet, podatki nie biorą się z powietrza, tylko to jest konkretna praca, konkretne działanie setek tysięcy firm w Polsce, które gwarantują rozwój gospodarczy, które dają odporność polskiej gospodarce, bo jesteśmy jako gospodarka niezwykle odporni na wszelkiego typu kryzysy. To jest zasługa przedsiębiorców i potrzeba jasnego sygnału, że państwo to docenia, że instytucje to doceniają i też chcą jak najlepiej służyć temu rozwojowi. Udało nam się zmniejszyć obciążenia związane z ZUS-em. Składkę zdrowotną cały czas będziemy dążyć do tego, aby zmniejszyć. No, pan prezydent Duda nam tu pokrzyżował plany, wetując to rozwiązanie, ale uważam, że trzeba konsekwentnie pracować nad obniżeniem obciążeń, zwłaszcza dla mikro, małych, średnich przedsiębiorców.
Mhm.
Deregulacja też w głównej mierze ta przeze mnie przygotowana w Ministerstwie Rozwoju dotyczyła właśnie mikro i małych przedsiębiorców, bo odbudowa zaufania dzisiaj między przedsiębiorcami a państwem to jest kluczowa kwestia, jeśli mówimy o budowie rozwoju.
Cyfryzacja faktur leasingowych
To jest też element pierwszego pakietu deregulacyjnego SMRiT-u, w ogóle cyfryzacja dzisiaj.
to takie ułatwienie.
My mamy XXI wiek, naprawdę już czas odejść od kartonów papieru, które są składane, bo tak się wszyscy przyzwyczaili.
Mhm.
Leasing może być realizowany cyfrowo. Postępowanie przed Krajową Izbą Odwoławczą, tych postępowań jest bardzo dużo. To są procedury dla tych, którzy stają do przetargów. Też postawiliśmy na możliwość elektronicznego prowadzenia tej sprawy po to, żeby pozbawiać konieczności wożenia do Warszawy kartonów papieru, żeby jeździć na każde spotkanie, na każde wezwanie. Może się to toczyć w sposób elektroniczny. Kolejne działania będą też temu służyły. Może być szybciej, łatwiej, wygodniej, sięgając tylko i wyłącznie po dobrodziejstwa dzisiaj, które są wszędzie w życiu przez nas stosowane. Czemu nie mogą być też w administracji?
Skoro o rozwoju i technologii rozmawiamy, to też innowacyjność to chyba ważna kwestia w pana, że tak powiem w cudzysłowie, ogródku. Olga Malinkiewicz i jej tanie metody wytwarzania drukowanych ogniw słonecznych na bazie perowskitów. To pewnie temat panu znany.
Trochę mi znany, w pełni zgadzam się z tym.
Patent został w Polsce, nie wyjechał za granicę mimo intratnych propozycji.
Tak, i to bardzo ważne. Uważam i robię wszystko, aby zacieśniać dzisiaj relacje między właśnie ośrodkami badawczymi i między tymi, którzy mają ciekawe patenty. Jest ich mnóstwo. Jesteśmy naprawdę krajem wyjątkowo innowacyjnych ludzi, innowacyjnych przedsiębiorców. I tu też żal ostatnich wielu lat zmarnowanych właśnie takie instytucje jak NCBIR był przez naszych poprzedników niestety roztrwoniony dosłownie i w cudzysłowie na jakieś harce polityczne, na transferowanie pieniędzy do ludzi, którzy w niegodny sposób tymi pieniędzmi dysponowali, a nie trafiały te środki właśnie do tego typu innowacyjnych przedsiębiorców. To się dzisiaj zmienia, zacieśniamy te relacje między właśnie uczelniami a biznesem. Tu potrzeba bardzo, bardzo mocnego wsparcia i skracania przede wszystkim łączenia, a nie takiego muru, który dotychczas dzielił tych, którzy mieli fajne pomysły. Zależało im na tym, żeby tu w Polsce je wdrażać, żeby polska gospodarka z nich miała korzyść. Myślę, że tu w najbliższym czasie też kilka rozwiązań się w tym względzie pojawi.
Panie ministrze, kończy nam się powoli czas, więc na koniec o czas chciałbym zapytać. Mamy czas letni i tak już Będziemy rozmawiać o tym, żeby zostać przy zimowym przez cały rok. Te rozmowy w Unii Europejskiej jakoś się toczą, czy...
Podkreślimy, szczególnie nam w Polskim Stronnictwie Ludowym jest bardzo blisko do tej idei zatrzymania zmian czasu. Wykorzystaliśmy naszą prezydencję do tego, aby pomysł zatrzymania zmian czasu nie przepadł w Unii Europejskiej. Jestem cały czas w kontakcie z komisarzem odpowiedzialnym za transport, bo to jest komisarz, w którego portfolio jest właśnie sprawa zarządzania czasem obowiązującym w Unii Europejskiej, więc sprawa wróciła na agendę.
Mhm.
Ona nie jest prosta, bo tu trzeba też połączyć rozbieżne interesy południa, północy Unii Europejskiej, ale jest dalej temat w grze i robimy wszystko, aby nadać mu rangę. Duńczycy będą po nas przejmować prezydencję, więc chcemy, aby ten temat kontynuowali. To nie jest sprawa, którą da się w ciągu 1 czy 2 miesięcy, nawet 6 miesięcy prezydencji zrobić. Natomiast no, skutki zdrowotne, społeczne, gospodarcze zmian czasu są bardzo dotkliwe dla Unii Europejskiej.
O tym temacie od lat się mówi już.
Czujemy to również i w Polsce. Wiele osób w badaniach opinii publicznej najlepiej to widać i w Europie, i w Polsce wiele było takich badań robionych.
Mhm.
Pokazują, że czas z tym skończyć. Zrobiliśmy spory krok do przodu w tym względzie.
Minister rozwoju i technologii Krzysztof Paszyk był moim i Państwa gościem w rozmowach pod krawatem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.